Dzień dobry, witam, z tej strony Ciastko. Znajdujemy się na Case Hugu. Ze mną jest Graczol Mistrzu Natural. Witam zgromadzonych tutaj
Dzień dobry, witam, witam.
Elo, elo.
szanownych, szanownych panów, że tak powiem.
Witam, witam.
I kodziku przypominam na samym początku, jeżeli chcecie zgarnąć fajne skiny i dodatkowo mieć przy każdej wpłacie plus dwadzieścia procent do waszego balansu. No i dolarek na farta na pierwszą skrzynkę, pierwszą bitwę przy pierwszym wpisaniu kodu. No to polecam, zachęcam, dzięki za wsparcie. A ja tutaj już...
Nie ma sprawy, Patryk. Patryczku, nie ma sprawy. Keine problema.
Keine problemy, dobra, no to lecimy z tematem tutaj. Boksy trzeba wrzucić.
A naturalowi piosenkę on jest taki sławny. Uwe, Uwe, rozjebał kolażówę. Co?
To nie znam takiej pioseneczki, Michał.
Nie znasz? Big Cyc śpiewało Uwe rozjebał kolażówę.
Nie, to nie.
Ty nie, ty nie znasz, Patryk, szok, szok.
No nie znam właśnie, nie znam.
Chyba Big Cyc, kurwa.
Tak uczona osoba, kurwa?
No stary, no wiesz, no.
Cambridge? Z Cambridge University?
Ale ja właśnie, stary, ja nie znam polskich piosenek, wiesz o co chodzi. Ja tylko, wiesz, English, English.
Aha, ja wiem, ty tylko ten y, mongolskie, wiem, wiem.
No to... No to, to, to będzie tak. Uwe, Uwe, y, Brokes, y, Bicycle.
Brok z kolażówę, no. <laughs>
Brokes bicycle.
Dobra, wejdę za kurwa ósemę, bo to chuj. Może się uda coś tu.
Ja to zatruję do Patryka, kurwa zatruję, kurwa, opie.
Bo to chuj, no. Może się uda, kurwa, tu coś pierdolnąć zaraz.
Uwe, uwe, brok kolażówę i dobra, to teraz już znam, wiesz.
Kurwa.
Wiem, o co chodzi. A i łapeczkę na tym wspaniałym y, materiale zostawcie, kanał chłopaków w opisie, zostawcie suba u mnie, u nich, żeby było w porządku. No i zobaczymy, czy jakiś... O, już coś tu się zakręca.
Kurde, felek.
Proszę, nie Vox F M tylko.
Dla mnie koks, a dla ciebie gówno.
Kurwa, no i wykrakał, kurwa.
No i patrz, zoba, kurwa, pa, liść w pysk i chuj, znowu za trójkę wszedłem.
O, tak, teraz L G B T S, proszę.
Znowu Vox, tylko ten gorszy, nie no.
Box F M.
Kurwa, znowu ten Vox F M leci tutaj z tej skrzynki jebanej.
Bo disco, bo disco polo leci, disco polo niby jest ze wsi, więc do ciebie się dopasowało.
No ale i tak.
No do mnie, no tak, no Disco Polo akurat jest... Kurwa, szczerze, ja po pijaku lubię Disco Polo. A że, a że czasami piję, to, to lubię, tak.
Ja tam se lubię czasem puścić, jak jadę samochodem.
O.
A czy ciągle chleje, to cały czas słucha. <laughs> I chuj, ciasko płyty Boysów ma z dziewięćdziesiątego ósmego w chacie.
<laughs> No i chuj, Boys, Boys akurat zajebisty był.
No i git, kurwa.
Boys, boys, boys.
Miała matka syna, syna jedynego.
<laughs>
Chciała go wychować na pana wielkiego.
Na pana wielkiego.
No widzisz, kurwa.
No i gitara, no.
Nie no, też se lubię czasem puścić.
I niech żyje wolność, wolność i swoboda, no tyle powiem.
Ja mam please playlistę chyba Disco Polo, czy coś tak się nazywa, kurwa, nie pamiętam.
A później remix o Naturalu nagrali, że miała matka syna, syna, skurwysyna, no.
Ale ty brzydko mówisz
<laughs>
Ale weź.
o, o jego mamie.
Remix nagrali, stary.
Weź, ciasko, daj mi święty spokój, nie?
Remix. <laughs>
Nie, nie wplątuj mnie, człowieku,
Co tu się stało?
Swoje bitwy, tak?
kurwa.
No dobra, przepraszam, Natural.
Ja podwójnie słyszę, kurwa.
No bo ty, Michał, jesteś głuchy, nie?
Się odjebało, ty.
Tak mi się... Kurwa, daj te klapsy, żeby jeszcze ich, kurde, tutaj Coś tam kurwa zrobić w tej bitwie zjebanej.
Nie, ty masz... Kurwa, no daj coś, bo Michał tutaj... A, dobra, jest git, jest git, jest git.
Teraz, teraz, teraz.
To za pierun.
O kurwa, dobra, chapnąłem się tutaj ładnie, chapnąłem się tutaj
Kurwa mać.
Jerun ognisty.
ładnie. Profitowicz konkretny, Vox F M mi tutaj nie przeszkodziły w tym, żeby wygrać. Yy, ja sobie odpuszczę, Natura, zrób coś fajnego, co?
Ja, dobra, okej. No dobra, Patryk, dobra, kurwa.
Dowolność masz, dowolność skrzynkową. Możesz rzucić tamte swoje ulubione skrzyneczki z lorkami.
Nie, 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 tym razem już nie, stary. Tym razem coś...
Jak wolisz, jak wolisz, one są w porządku.
No musi wjechać coś nowego, wiesz.
No dobra, no to wyczaruj.
Muszę kurwa tu poszperać, stary.
A, wyczaruj Mikołaja Kopernika, kurwa.
<laughs> Tak. Natura, <laughs> dobra, nie, chciałem coś głupiego powiedzieć, kurwa, odnośnie Kopernika, ale już nie będę mówił, kurwa.
No, dobra, ja... Ja, ja daję kwantumy, kurwa. No już kurwa zostaw dla siebie te swoje głupoty, stary, naprawdę, kurwa. Proszę cię, tutaj sobie wbij. Yy, bitwa niebieska. I tyle, nie?
No to i w porządku, stary, w porządku.
No jak niebieska, to wjeżdżamy.
Bitwa niebieska, na to robione na pieska, no.
I, i tyle, i tyle. To chciałem powiedzieć, Michał, to odpuściłem.
Natura na cześć swojego kolegi niebieskiego zrobił <laughs> bitwę.
Od, odpuściłem, odpuściłem. Nie, to na część, stary.
A, chcesz poderwać Karola.
<laughs>
Uuu.
To na twoją część, Patryk, wiesz?
A, okej, dobra.
A, będziecie w trójkącie z Karolem.
Nie, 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 stary, nie, nie, nie.
Ładnie tutaj usadza na starcie, a to jest począteczek dopiero, ja tutaj się niczym nie przejmuję, żadnych zmartwień tutaj jest. Jak, jak u Kłeby, stary.
Kurwa mać. Hotrodzik zadyszkę, no niestety, kurwa, jest, jest, jest problemito.
Dobra, mnie ominęło na szczęście. Michałek jeszcze teraz dostał. A kurwa, i do mnie.
Oj, oj, oj. Siebie i Patryka, widzowie, siebie i Patryka.
No, bo po chuj tego underdoga kręcisz, kurwa.
No tak o, stary.
No jak po chuj, no żeby było dobrze.
Żeby stary, żebyś sobie coś tam dropnął, nie?
O, dobra, ty dymnięty, Michał dymnięty, tylko teraz jeszcze Dygas i będzie w porządku.
Wiesz, o co chodzi? Gangiros, kurwa, tu się zameldował.
Kurwa, no, pierwszy drop ze skrzynki ładny, nie?
Kurwa, może jakiś rojalek jeszcze na dwójeczkę.
No i jest, kurwa, no nie, no to tak to nie może lecieć, no. O, Lilka, Lilka wodna dla Dygaska, blisko już jest.
Kurwa, średnio te rojale lecą na tym, kurwa, tym. Na kłamtunku.
Dobra, dobra.
O.
Odpływam, kurwa, z tej bitwy.
<laughs>
Pierdalasz ciastko?
No, wypierdoliłem z tej bitwy oficjalnie, nie?
Ta, ciastko już stary ma, on ma dość, wiesz, on ma dość po prostu.
Uuu. Ja się nie dziwię, kurwa, tyle spraw na głowie, stary, kurwa.
No, no ta, gdzie baba z rzędzi metr przydałby się większy, wiadomo.
<laughs> On ma po prostu dość, stary.
Andrew Wayzon, wyczaruj coś dobrego, a ja sobie... Kurwa, niech, niech tradycji stanie się zadość. Otwieram tego lorda z chuja, może coś poleci tutaj.
To jest moja tradycja, odpierdol się od niej akurat.
Ale ja pierwszy zacząłem tę skrzynkę, stary, otwierać.
Ty jesteś pojebany, kurwa, ja ją otwieram od początku.
Nie, Dygas, nie, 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 nie. Ty po prostu wziąłeś przykład z prezesa i...
Tak, kurwa, i, otwier i, otwieram, i otwieram ją cwelu na każdym odcinku, więc mi tu nie wpierdalaj, kurwa.
Przykład z prezesa wziąłeś, coś będziesz pierdolił.
Dobra, robię ci gówno, cwelu.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Mocno, mocno.
Dobra, Lore poleciała, ale to jeszcze nie to. One more time. O, i to mi się kurwa podoba. Ale tu kurwa Lore wysrało.
No.
To chyba... Dobra, trzeci najlepszy item, sztosik. Zobaczymy, co tu Dyga zakręcił.
Gówno, co?
No, to gówno, to to gówno, dobra, no.
To ja tak każdemu mówię, nie, nie martw się, nic personalnego.
Dobra, kurwa.
Wejdę tu za...
Wejdź, stary, tutaj za...
Za dychę. Michał mi zajął czwóreczkę.
No dobra.
Okej. Później high riski są.
Jest ale mizerniak. <clears throat> No bo kurwa podwójnie słyszę, no pierdolca dostanę.
Elekt- Elektroluxy, kurwa. <laughs> Electrolux bitwa, okej.
<laughs>
Okay. No, no elektronik, kurwa.
Electrolux.
<laughs> Electrolux, no tak.
Elektrolux, okej, okej, jak Elektrolux, stary, to...
<laughs> O, jest książę, kurwa, poznański.
A,
Kurwa, patrz jak nadrobił tych, kurwa, trzy prince, trzy skrzynki, trzy prinsy.
no tak, tak. Ale tu można go jeszcze dziabnąć, stary, nie?
No można, no stary, no.
Dobra, jest hole, jest hole, jeszcze może jeden, może kurwa jeszcze trzy, cztery, pięć.
Loreczka dla Ryszarda już podjeżdżam tutaj.
<laughs> Electrolux, stary, Electrolux wjechał, wiesz?
A chuja podjechałem. <laughs> No wjechał, wjechał. E, Michał, zrób jakiegoś szybkiego przedlasta, co?
A może elektrolity, stary, kurwa.
Elektrolity też mógł. Chyba że albo pierdol... Nie, Michał, inaczej.
A!
Pierdolnij długiego lasta. Pierdolnij długiego lasta, jakiegoś mocniejszego, takiego hama za, za dwie dychy jakiegoś. Dłuższy ham.
O kurwa, tylko problem, o dobra się naprawiło. Dłuższy ham mówisz.
Dłuższy ham, no. Kurwa, dobra. I dzisiaj jest ta chwila, kurwa.
Dobra, dobra.
Jako że jest budżet w porządku.
Dzisiaj jest ta chwila.
Tak, dzisiaj jest ta chwila.
Próbuję, kurwa, tego, tego Francesco, kurwa, otworzyć i traf, trafić, kurwa, tego hydrofonika, nie?
Teraz idzie do cywila.
Jest, kurwa, Royal. Proszę, daj tego hydrofonika.
Za dwie dychy, ta?
Tak. Proszę. Kurwa, siedzi. Za ile? Za czterdzieści to...
On z liścia wyjebał, słyszeliście? No, zabawy
Kurwa, no tak, stary.
Tak, tak,
pierdolony.
Dobra, kurwa, w chuju mam już tą bitwę, szczerze mówiąc.
tak, tak.
Ja już jestem dzisiaj zarobiony. Franciszko mi tu, kurwa, oddał już, jest bitwa, ten... Bitwa niepotrzebna tutaj. Ale daję na warsztat, stary. Może jeszcze uda się jeszcze więcej chapnąć.
Daję, daję, czekaj. Dopasowuję tutaj wszystko, chyba jest. Dłuższa to dwadzieścia cztery skrzynie wyszły.
No, będzie okej, no. Nieźle to, kurwa, Frank Sinatra zarzucił, wam powiem.
Dobra, chuj, tak, wjeżdżamy i
Mogłem się za więcej
Na
wyjebane, kurwa.
ładować, ale...
rozgrzewkę te kurwa nowe narybki nasze.
Dawajcie,
I chamy, i dobrze, i dobrze.
Narybki.
dawajcie, dawajcie, kurwa. Niech was ten underdog zdyma, kurwa, i tyle, no.
Nic tu nie będzie dymało, stary. Na spokojnie.
Jestem rozjebany, mam czterdzieści lat.
Tobie już i tak Frances Francesco, stary, oddał
Kręcę z kolegami, co
No,
jest.
mają szesnaście
Francesco Totti, ta? <laughs> Oddał
Tak,
lat.
mi to.
Francesco Totti, sta...
<laughs>
o tak, o tak.
Dobra, lorki pospadały.
Zawsze tam jakaś loreczka wpadnie, nie?
No, spokojnie. Możecie sobie to chapnąć, ja i tak dzisiaj już jestem ukontentowany.
No ta, ta, Francesco ci dał, stary, no i jest pięknie, nie?
No.
Jeszcze wróć, przyjdzie na dopyska, kurwa, wszyscy będą
Fra... <laughs>
No,
zadowoleni.
No, <laughs> Fra...
to, no. Nie, Dygas, to zostawię dla ciebie, wiesz, żebyś nie był, kurwa, smutny.
Dzięki!
Nie ma problemu, Dygas.
Ja pierdolę.
O, naturalek. O, jest książę, kurwa, tutaj.
No, naturalek, tak, tak, tak.
Dubajski książę.
Naturale, kto się zna, stary, na dubajskich czekoladach, nie?
No to, to tak, no tak. A myślisz, na czym natural się dorobił w życiu?
Ale człowieku, kurwa, to ty... A, zresztą już nie chce mi się, kurwa, gadać.
Chodzi ci o jedzenie kupy?
Nie no, po prostu dostał dwóje na klatę i tyle, no.
<laughs> Bo on zapomniał, że to wyrok się bierze na klatę i wziął dwóje.
<laughs> Tak, po, przypomniała mu się nuta, kurwa, Sentino, dla drużyny biorę wyrok na klatę, a to pojebało mu się, no faktycznie.
Ta kurwa loreczka, ja pierdolę.
I wziął gówno na klatę i lorkę w pysk.
Nie no, jebać, jebać tą bitwę.
I kurwa Rysiula też lorka w pysk.
Jebać tą bitwę.
No i
I te
No dobra, no.
kurwa, zobacz.
underdogi też.
<laughs> Ale Michała to jeszcze zdyma, ja myślę,
No to jebać te underdogi, to prawda.
Michał Kasprzyk przecież, kurwa, dropnie mu Butterfly'a i wyjebany jajeczka.
wiesz? No coś tam stary da, coś tam kurwa wpadnie jeszcze.
No ten Butterfly jeszcze może tutaj wszystkich, kurwa, zdymać.
A coś stary, kurwa złapiesz na troll, teraz patrz, kurwa.
Coś tam do Kiermany jeszcze stary usiądzie, wiesz?
O kurwa, dobra już.
Ten to już jest kurwa out of
No ja
No.
kurwa.
jestem, kurwa, ostatni w kolejce, nie? W kolejce po socjal już mogę stać, kurwa, po tej bitwie.
Dobra, to Michał teraz Butterfly, Blackus, kurwa, Knighta i jest, kurwa, G.
Ja nic, ja nic, stary, ja nic.
No
Michał.
Ty tak, ty, ty tak.
pewnie gówno będzie już z tego Kasprzyka, kurwa.
Nie no, Michał Butterfly'a dostanie i tyle z tego będzie, stary, no.
Chyba cię faja swędzi.
No, zaswędziało trochę.
No, tak myślałem, że to już będzie, kurwa, ten greniarz.
No, no jest chuj, no jest kurwa chuj. Kurwa, że Kasprzak, Kasprzak mi się nie da.
Kasprzak coś ostatnio osłabł, osłabł tutaj na tym, na bitwach, no ale no, kurwa, ja nie mogę narzekać, ja jestem zadowolony. Francesco tutaj od, oddał, kurwa, za wszystkie czasy.
To wszystko Totti, kurwa.
Francesco Totti, no dokładnie. Yy, przypominam o kodziku, yy, jeżeli chcecie zgarnąć fajne skiny, yy, zagrać sobie na stronie, yy, polecam sobie wpisać dwadzieścia procent do ładowania, dolarek na farcika, yy, wpłaty natychmiastowe skinami też już są dostępne, polecam. Yy, kanał chłopaków w opisie, zostawcie suba u mnie, u nich, łapeczkę, trzymajcie się na razie, cześć, elo.
Elo, elo.
Elo!